Po krótkiej nieobecności miło mi znowu z Państwem się spotkać. Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor, witam i zapraszam na najważniejsze wydarzenia sportowe mijającego tygodnia. Na boisku do plażowej piłki siatkowej odbyły się półfinały Mistrzostw Polski juniorek i juniorek młodszych. Pierwsza z kategorii przystąpiła do rozgrywek w pierwszy dzień lipca. 2 lipca do rywalizacji przystąpiły juniorki młodsze, które turniej rozpoczęły od zwycięstwa.
No, dzisiaj zaczęliśmy od zwycięstwa z zespołem SPR Olkusz. Wygraliśmy pierwszego i drugiego seta, czyli całe spotkanie 2-0. No, juniorki wczoraj zajęły trzecie miejsce, które ich praktycznie nie kwalifikuje do finałów Mistrzostw Polski, chociaż liczymy na jakąś dziką kartę, która nam pozwoli znaleźć się w tej najlepszej ósemce w kraju. A juniorka młodsza to troszkę taki mocniejszy zespół, zobaczymy, zweryfikuje to piasek dzisiaj. Poziom wysoki, wysoki poziom sportowy. Te mistrzostwa w tej plażówce już teraz nabierają naprawdę takiego fajnej renomy i dużo, dużo zespołów stara się, żeby już przyjechać bardzo przygotowanych na te zawody.
Trenerem zespołu juniorek młodszych Skałki Śląsk jest Piotr Herman, który nie ukrywał po pierwszym zwycięskim pojedynku, że ma apetyt na finał, choć, jak podkreślił, z roku na rok poziom piłki ręcznej na piasku rośnie, co potwierdziły turnieje w Świętochłowicach.
Zaangażowanie dziewczyn i ten jest morale wysokie. Myślę, że powinien ten finał jednak być dla nas. Kluczem do zwycięstwa no to, co zawsze powtarzam, samodyscyplina, no i chęć grania dla siebie, a nie tam patrzenie na innych drużyny. Poziom sportowy wszystkich drużyn, które tutaj przyjechały już na półfinały, tak jak mówiłem wcześniej, z roku na rok jest coraz to większy i powiem, te kwalifikacje jak wojewódzkie i potem półfinały czy ten, no już są coraz to trudniejsze, no i trzeba trenować, trenować, jeszcze raz trenować.
Juniorki młodsze zgodnie z oczekiwaniami nie zawiodły i po jednej porażce z zespołem z Kobierzyc powalczą o jeden z medali Mistrzostw Polski. Juniorkom Skałki Śląsk niestety nie udało się zdobyć przepustki do finałów Mistrzostw Polski. Świętochłowiczanki ostatecznie finiszowały na trzeciej pozycji. Tym samym łącznie w tym sezonie o medale na piasku powalczą dwa zespoły szczypiornistek Skałki Śląsk. Młodziczki, które bronią złotego medalu wywalczonego przed rokiem, pojadą na finały do Lublińca, natomiast juniorki młodsze powalczą o medale w Sulejowie. Aby wyjazd był możliwy, zespoły wraz z działaczami i trenerami kolejny raz zbierają fundusze poprzez stronę zrzutka.pl. Każda złotówka się liczy, łącznie potrzeba 2000 złotych.
Na torze speedrowerowym Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka odbyła się trzecia runda okręgowych eliminacji indywidualnego Pucharu Polski Żaków. Cieszy z pewnością fakt, że od pierwszej rundy do czołowych postaci tych rozgrywek należą mali świętochłowiczanie, którzy swoją postawą pokazują, że o przyszłość można być chyba spokojnym, z czego zadowolenia nie ukrywa trener pierwszego zespołu Śląska Świętochłowice.
Mamy sporą rzeszę młodych zawodników, robią postępy, także mam nadzieję, że na przyszłość będzie taki narybek, który po prostu coś tam osiągnie więcej niż my. Żaki mają swoją ligę, starają się jak mogą. Ciężej jest nam na wyjazdach, wszystkie praktycznie mecze mieliśmy aktualnie na wyjazdach. Nieznajomość torów, stres wiadomo wśród tych młodych zawodników przy pierwszych takich ciężkich zawodach ligowych, bo to i publika jest i troszkę inna, że tak powiem, praca głowy. Nie ma źle, teraz będą mecze u siebie, myślę, że nadrobimy pewne zaległości, odrobimy parę punktów, które potraciliśmy minimalnie na wyjazdach i będzie dobrze.
Na co dzień szkoleniowcem Żaków Śląska jest Dominik Rzepka, którego praca widoczna jest gołym okiem.
Nie będę ukrywał, że ciężko trenujemy, 2 dni, dwa razy w tygodniu, po półtorej godziny, także efekty widać na każdej rundzie Pucharu Polski. Bardzo byśmy chcieli wyjść z grupy, pojechać play-offy o zwycięstwo. Na razie tabela wygląda jak wygląda, każdy sobie może tam sprawdzić, jesteśmy chyba na trzecim miejscu. Musimy u siebie wygrać wszystkie mecze już teraz, także w każdej kategorii wiekowej przynajmniej jedno miejsce na podium i będę zadowolony. Zobaczymy, no, ten sezon objeździmy do końca. W przyszłym sezonie odchodzą nasi liderzy Żaków, tak? Mateusz Koźlik i Darek Stawowczyk. Będziemy próbowali coś sklecić, żeby w dalszym ciągu startować w tej lidze.
Świętochłowiczanie potwierdzili w tej rundzie, że w tym sezonie rządzą i dzielą w okręgowych rozgrywkach Pucharu Polski i w każdej z kategorii należeli do czołowych postaci. Już pierwsza, najmłodsza kategoria wiekowa do lat 6 przyniosła gospodarzom zwycięstwo. Na najwyższym stopniu podium stanął Filip Machnik, wygrywając turniej z kompletem punktów. W kategorii do lat 8 co prawda nie udało się stanąć na najwyższym stopniu podium żadnemu zawodnikowi Śląska, bowiem wygrał tutaj jeździec z Częstochowy, jednak tuż za jego plecami uplasował się świętochłowiczanin Wojciech Donerstak. W kategorii do lat 10 także triumfował częstochowianin, ale dwa kolejne miejsca zajęli zawodnicy Śląska. Drugi był Konrad Puchała, a trzeci Jakub Klamet. W najstarszej grupie do lat 12 gospodarze zajęli również drugie i trzecie miejsce, które stały się udziałem odpowiednio Dariusza Stawowczyka i Mateusza Koźlika. Również w tej kategorii wygrał zawodnik spod Jasnej Góry, którym okazał się Oliwier Kowalski. Pozostajemy na speedrowerowym owalu, bowiem ósma runda speedrowerowej Superligi zakończyła się porażką Śląska Świętochłowice. Podopieczni trenera Marcina Irbisza przegrali na wyjeździe z TSŻ-em Toruń 60-96. Najwięcej punktów dla Śląska zdobył Jakub Jajeśniak, łącznie 12.
4 lipca piłkarze Śląska DEMARKO Świętochłowice wybiegli na pierwszy trening po letniej przerwie. Zajęcia poprowadził nowy szkoleniowiec. Przed tygodniem informowaliśmy o zmianie na stanowisku trenera piłkarzy ze Skałki. Prezes Damian Malujda nie chciał wtedy zdradzać szczegółów, zasłaniając się tym, że rozmowy jeszcze trwają. Dzisiaj już wiemy, że w nowym sezonie piłkarzy pierwszego zespołu Śląska DEMARKO poprowadzi Mateusz Labusek, którym prowadził m.in. zespół Jedności 32 Przyszowice, a w ostatnim czasie Cyklon Rogoźnik, który w ubiegłym sezonie zakończył rywalizację w czwartej grupie klasy okręgowej na wysokim czwartym miejscu.
Dostałem bardzo ciekawą propozycję od prezesa Malujdy i po wstępnych rozmowach długo nie trwało, żebyśmy sobie uścisnęli dłonie i wspólnie pociągnęli ten projekt. Jeżeli chodzi o cele na najbliższy sezon, no to na pewno w każdym meczu będziemy chcieli grać o 3 punkty. Ta liga jest bardzo ciężka, przeciwnicy są bardzo wymagający i wiemy, że te punkty można zdobyć z pierwszą drużyną, ale równie łatwo można je stracić z drużyną, która będzie zajmowała aktualnie ostatnie miejsce w tabeli, więc skupiamy się na tym, żeby każdy najbliższy mecz był najważniejszy. Chcielibyśmy też na pewnych pozycjach wzmocnić ten skład. Trwają rozmowy z zawodnikami, prezes już też stara się dogadywać, więc mamy nadzieję, że Śląsk będzie jeszcze mocniejszy niż w zeszłym sezonie.
Jak podaje Śląski Związek Piłki Nożnej, Śląsk DEMARKO Świętochłowice w nowym sezonie będzie nadal grał w pierwszej grupie czwartej ligi. Obok znanych świętochłowiczanom zespołom w tej grupie pojawią się nowe drużyny: Piast 2 Gliwice, Drama Zbrosławice, Wiktoria 1922 Częstochowa, Zagłębie 2 Sosnowiec, a także MKS Lędziny. Rozgrywki mają ruszyć 13 sierpnia. Do tego czasu sztab szkoleniowy zaplanował 5 sparingów. Pierwszy z nich ma się odbyć już 9 lipca, a rywalem świętochłowiczan ma być Piast 2 Gliwice. Wracamy jeszcze do naszych szczypiornistek, które spełniły swoje marzenia i zagrały w międzynarodowym turnieju piłki ręcznej Makarska Cup, który odbył się w słonecznej Chorwacji już po raz 24. Droga do startu w turnieju nie była łatwa, bowiem szczypiornistki ze Świętochłowic, aby spełnić swoje marzenia, założyły zrzutkę internetową i w taki sposób zebrały fundusze potrzebne na wyjazd. Oczywiście spory wkład w tą eskapadę mieli również sami rodzice. Chorwacja przywitała świętochłowiczanki pięknym słońcem, a oprócz samej rywalizacji, która odbywała się w hali oraz na boisku pod chmurką, nie zabrakło czasu na zwiedzanie i mały relaks. Turniej dla piłkarek ręcznych MUKS-u rozpoczął się wyśmienicie od wygranej 10-3 z chorwacką Imota Imotski. W drugim grupowym pojedynku świętochłowiczanki wygrały z zespołem z Węgier 11-6. W kolejnym meczu podopieczne trener Sabriny Henisz pokonały słoweńską Zvezdę 17-9 i wyjście z grupy już miały na wyciągnięcie ręki, co stało się faktem po wygranej 19-5 z drużyną Vrchnika. W pojedynku o finał po fantastycznej grze zespół Skałki Śląsk pokonał węgierski Baniok 12-9, meldując się w finale i udowadniając, że niemożliwe czasami staje się możliwe, jeśli tylko bardzo się chce. W finale świętochłowiczanki musiały co prawda uznać wyższość słoweńskiej Izoli, jednak biorąc pod uwagę, że dla zespołu start w turnieju był debiutem, a poziom można spokojnie uznać za naprawdę wymagający, to należy założyć, że przed rozpoczęciem rywalizacji drugie miejsce byłoby brane w ciemno.
To był nasz pierwszy taki zagraniczny turniej. Udało się to dzięki rodzicom, zaangażowaniu prezesa, zaangażowaniu rodziców przede wszystkim, zaangażowaniu sponsorów, zaangażowaniu, zrobiliśmy zrzutkę na stronach internetowych, no i udało się uzbierać te pieniążki na ten wyjazd. Ja powiem szczerze, jestem mile zaskoczona, bo ten turniej zakładaliśmy, wiadomo jakie są zagraniczne drużyny, Chorwatki, Węgierki, Słowenki, to są bardzo mocne drużyny. Zakładaliśmy, że jeżeli wyjdziemy z grupy i zajmiemy piąte, ósme miejsce, to będzie dobrze, no a tu taki niespodziewany sukces. Srebro, dziewczyny zagrały wyśmienicie. W obronie, w ataku po prostu, tym bardziej, że to była, jakby to powiedzieć, pierwsza nasza taka gra. Graliśmy, dziewczyny są przyzwyczajone u nas do grania na piasku i na hali. Natomiast tam dodatkowo graliśmy na trawie, na murawie, tak, na takim zwykłym orliku. Także to, powiem szczerze, no to było ciężko się przestawić z hali, z piasku na trawę. Natomiast to, co zrobiły dziewczyny, no to było po prostu mistrzostwo świata.
Seweryn Gazda ma za sobą start w piątej rundzie Mistrzostw Polski MX125. Tym razem rywalizacja odbyła się w Strykowie. Mimo że zawodnik w tej odsłonie rywalizacji o Mistrzostwo Polski spisał się całkiem nieźle, to jednak, jak sam przyznaje, pozostał niedosyt, bo mogło być jeszcze lepiej. W pierwszym swoim wyścigu Gazda dojechał do mety na trzeciej pozycji, w drugim starcie było już nieco lepiej. W generalce tych zawodów Gazda zajął drugie miejsce. Krzysztof Harendarczyk pierwszym zwycięzcą Pucharu Ekstraligi w pojemności silników do 125 cm3. Puchar to nowe rozgrywki, których celem jest poszerzenie oferty startowej młodym zawodnikom, którzy startują na minitorach żużlowych. Inauguracja tych zawodów odbyła się w Częstochowie. Harendarczyk raz tylko musiał uznać wyższość rywala, we wszystkich pozostałych startach wygrywając i pewnie sięgając po pierwsze miejsce z dorobkiem 14 punktów. Drugiego dnia rywalizacji świętochłowiczanin uplasował się na dalszej pozycji, kończąc swój start na szóstym miejscu z dorobkiem 8 punktów. Tą informacją kończymy sportowy przegląd tygodnia. Dziękuję, do widzenia.